Cześć, tutaj legox007, a to jest mój pierwszy let's play z gier FPS. Mianowicie jest to let's play z multiplayera gry Frontlines Fuel of War. W skrócie FFOW. Dobra, no to zaczynamy. Wybieramy tryb online. Przeglądaj gry. No i wybieramy jakąś grę, w której jest najwięcej ludzi. Praktycznie wszystkie serwery są puste, ale jednak zawsze się znajdzie taki, gdzie ktoś tam gra. Trochę to dziwne, że jest tam tylko 10 osób, ale no zazwyczaj jest więcej. Także jeśli się wahacie, czy kupić, czy jest duża grywalność i wahacie się, czy kupić grę FFOW, to mówię wam, że warto, bo czasami naprawdę można pograć sobie. Jest to bardzo fajna gra. No cóż, zaczniemy od, może tak, całej genezy gry, całej historii, wszystkiego to może wam nie będę tłumaczył. Po prostu są dwie koalicje, jest Sojusz Czerwonej Gwiazdy, gdzie jest Rosja, chyba Chiny albo Japonia i coś tam jeszcze. I koalicja zachodnia, gdzie jest Ameryka, a i te wszystkie takie inne kraje, które tam mają dobre siły zbrojne. Coś takiego. Ogólnie wojna... Chodzi o to, że te dwie koalicje kłócą się o ostatnie zapasy ropy, które są na ziemi. Jest to rok 2025? Coś takiego, nie wiem. No w każdym razie są jakieś przyszłe czasy, ale nie za bardzo. Bardzo podoba mi się w tej grze tryb raczej gry, że można zagrać operatorem sond. Akurat w Western Coalition, czyli koalicji zachodniej, te sondy nie są aż takie fajne, chociaż no powiem, że po obu stronach, w obu sojuszach wszystko, siły są mniej więcej wyrównane, ale jeśli chodzi akurat o sondy, to wolałbym grać czerwoną gwiazdą. Tylko mnie nie weźcie tutaj za jakiegoś rasisty czy kogoś tam. Po prostu mają fajniejszy sprzęt, ale pierwszą sobie rundę zagramy z uzbrojeniem szturmowym, z granatnikiem. W rolę sobie wybierzemy wsparcie naziemne.
No wybieramy sobie punkt rozstawienia. Jeśli będzie mnie źle słychać, to dlatego, że mam tutaj trochę dźwięk w grze mi przeszkadza. Póki nie będę miał jakiegoś dobrego mikrofonu, to się nie za bardzo nie naprawi. No więc gdy będzie jakaś taka lepsza akcja, że tak to nazwę, gdy będzie jakieś zamieszanie, to może nie będę się odzywał. Żeby lepiej było słychać grę, żeby mój głos się nie psuł. Weźmy sobie taki czołg na początek. Od razu ostrzegam, że dawno nie grałem, ale pewnego czasu miałem taki... Pewnego czasu naprawdę dobrze potrafiłem w nią grać, w tą grę. Widzę, że czas rundy już dobiega końca. No, przegramy, z tego co widzę. Ale no to zaczniemy od następnej rundy po prostu. To już nic nie zrobię, nawet nie dojadę do jakiegoś celu konkretnego. Muszę jeszcze w kogoś strzelić. No cóż, dobra. Dopiero się dołączyłem do gry, także tutaj nie ma większej niespodzianki, że miałem 0%. No, dobra. Jest 2-1 dla nich. Ale tutaj nie jest ważne, kto wygrywa, bo to naprawdę jest świetna gra, żeby tak po prostu się pobawić. Tutaj dostosowuję jeszcze głośność gry. Oj, nie wiem. Nie wiem, czy to w ogóle wyjdzie. <laughs> No niestety. Ale już planuję zakup mikrofonu, także będzie dobrze. Bo na razie nagrywam dźwięk za pomocą kamerki internetowej. W Minecrafcie to jeszcze jakoś wyglądało. Może inaczej. Było to słychać całkiem znośnie, ale w takich grach no niestety nie da się. Dobra, zaczynamy znowu. O, co to ma być? Przecież rozstaw, tak, rozstaw, co ty chcesz, kurde. Bardzo fajna plansza to jest akurat. Mapa. Mapa plansza, jak chcecie, jak zwał, tak zwał. Ktoś się do mnie dosiada? Siadaj, gościu. Aha, to jest jednoosobowy. <laughs> Dobra, ale go załatwiłem. Dobra. O! Czyli mam rakiety i miniguna z przodu. Szkoda tylko, że nie mam celownika.
Rakiety samonaprowadzające oczywiście. Oberwał. Jeszcze druga i poszedł. Kurde! Ale mi strzelił. O, kurczę. Nie, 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 nie. Nie. Dobra, wysiadamy. Koniec zabawy. Nie, nie, nie. Kurde, zauważył mnie. A, no tak, świetnie. Akurat tak ciężko uciekać przed samolot, przed helikopterami jeszcze będąc na takim białym tle. No cóż. Ogólnie teraz gram w tryb gry. Coś w stylu Capture the Flag. No, po prostu są punkty i trzeba je przejmować. O, ja to nie o to mi chodziło. O. Tutaj są jakieś takie teksty, padają w stylu czerwona gwiazda zneutralizowała cel. Albo coś w tym stylu, ale to tam jest. No, zadanie jeszcze nie jest wykonane. Ale to mówię, że to nie jest takie ważne. Dawaj, gościu, nie uciekaj. Dobra. Chyba trzeba tu komuś pomóc. Albo zabijacie się tam. Mam was gdzieś. Nie no, żartuję, pomogę. O, o, spacja. <laughs> Dobrze jest spadochron. Nie, no, nie. No, gościu mnie zauważył. O, już go nie ma? Tak po prostu. To jest chyba nasz. Ale nie widzę tu innego gracza. Pamiętam, jak się czołgało. V, nie. O, Z. Z się czołgamy. Dobra, zająłem cel. Trzeba ruszać dalej w drogę. Gdzieś tu widziałem helikopter. Pomyślmy.
Szkoda, że nie wiem, ile nagrywam. Chyba to podzielę jednak na party. O, no nie, no ja pierdzielę. Nienawidzę takich gości. Dobra, trudno, przełączamy się do naszych wrogów. Myślę, że nie będę tutaj pokazywał innych zestawów. Szturmowe jest według mnie najlepsze. Ale teraz pobawimy się w operatora sond. Chociaż na takiej planszy nie mam zbyt dużych szans. Operator sond ma takie fajne sondy, czy przynajmniej po tej stronie Sojuszu Czerwonej Gwiazdy, że naprawdę warto to pokazać. Ale tak jak mówię, tam nie ma w ogóle co się wybierać, bo tam jest otwarty teren i tutaj za bardzo nic sondami nie działa. Tu nie mogę wejść. Świetnie po prostu, świetnie. Strasznie tu jest dużo pustego terenu. W jakichś ciasnych miejscach to takie sondy właśnie są przydatne, ale tak to nie wiem. Zobaczę, jak mi to wyjdzie. Szczególnie, że jestem bez samochodu. Znaczy bez żadnego pojazdu w ogóle. Bez czołgu. No dobra. Lecimy. Aha, tam już jest zajęty. Kurczę, no. Ale idę sobie po jakiś pojazd. No świetnie, tak. Już nas ostrzeliwują. Ojejku. Co do Minecrafta, to oczywiście będą jeszcze let's play z Minecrafta, ale akurat postanowiłem sprawdzić, jak mi takie coś wyjdzie właśnie. Coś takiego innego. O, a tego pana to wcześniej chciałem zabić. Cześć, gościu. Chyba nie można zabijać swoich. Znaczy, nie da się po prostu. No, świetnie. O, uwaga. I jest, stoję prosto. Dobra, lecimy. Ty, ale szybki on jest. Policja przyjęła cel. Nie umiem tak mówić w ogóle, jak ten Rusek, co tam gada. Ale widać, że to Rusek. Znaczy słychać. Uwaga, i desant. Co ma za jakieś kółko na plecach? O, a to ciekawe. O, <laughs> dobra, jestem tu. Co by tu zrobić? Dobra, trzeba skoczyć na dół. O! Dawaj, Rusek, skaczesz. Strzelają we mnie chyba. No tak. <sighs> Dobra, chyba sobie pojadę sondą. Będzie fajniej. Aż jest taki jeden problem, że sondą niestety nie można przyjmować tych miejsc. No a to taki drobiazg. Wsiadasz, nie wsiadasz, bo to jednoosobowy. Nara. To też bardzo fajny pojazd. W ogóle dużo jest pojazdów w tej grze, różnych broni. No ja się zaraz wkurzę, ciągle mnie rozwalają. No tak, świetnie. A kurde. Nienawidzę takich planszy, bo ci ludzie są tak ograniczeni, że oni tylko wsiadają pierwszy lepszy pojazd i już robią rozróbę i myślą, że są fajni w ogóle. No tak. Drugi raz ten sam koleś. A tutaj nie miałem zbytnich szans, bo byłem dopiero na spawnie. Myślę, że to... Giń. Chwila. Pomyślmy nad użyciem sondy takiej. No tak, <laughs> no właśnie. Świetnie zrobiłem. No i niestety, jak pewnie można się domyślić, sondami nie można się ruszać postacią. Jak się steruje sondą, to nie można się ruszyć postacią. Dobra, teraz nie wiem, jak to wykombinuję. A, już wiem. Dostał. Teraz go zejdziemy od dupy. Oberwał. I znowu. Weź gościu tam coś wykombinuj, bo ja tu jestem tylko kolesiem od sond. O! A co ciekawe. Strzał ostrzegawczy to był. Trochę jestem w takim dziwnym miejscu. Tutaj zbyt dużych szans na przeżycie nie mam, ale po prostu chcę wam pokazać, jak się operuje tymi różnymi sondami i tak dalej. To nie jest jak być najlepszym, tylko zagrajmy w po prostu. Dobra. A sondy zbiera się tak. Klika się prawy przycisk myszki i Nie, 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 nie. Spacja? Nie. Kurczę, nie wiem, jak się zbiera. A. O, zbiera się R. Trzymając R. Giń koleś, dobra. Myślę, że na tej śmierci skończymy ten let's play krótki. Będzie jeszcze więcej takich let's playów. Na razie nie wiem jeszcze z jakich gier. Pewnie z tej gry też się pojawi jakiś let's play. Pamiętajcie, że możecie mi pisać w komentarzach i wiadomościach. Nara.